Gdzie znajduje się moduł w C F Moto osiemset pięćdziesiąt i tysiąc w najnowszej wersji, tak jak widzicie, najnowsza generacja, trzecia tak zwana, znajduje się, słuchajcie, pod tym. Trzeba na bok, ale przed tym, słuchajcie, trzeba odkręcić śrubki. Śrubki macie tu, tu, tu i tu. E, oraz tutaj jest.
Tu i jedna pod spodem.
I jedna pod spodem, taki duży wkręt jest tutaj. O, tu jest ten wkręt. Więc u-, uważajcie, żebyście tego na chama, jak odkręcicie to, nie wyrywali, tylko jeszcze zobaczyli, że są tutaj śrubki. No i moduł to jest taki sam, słuchajcie, M E siedemnaście, e, taki sam jak sześćset dwadzieścia pięć C F Motos, czyli z tymi trybami jazdy. Odkręcacie go, wysyłacie do nas na odblokowania. Więc tak moduł wygląda w tym miejscu. E, żeby odpiąć to, no to trzeba tu wcisnąć, e, kostkę. Pyk, zobaczcie, się samo, samo wyjeżdża, widzicie? Na zawołanie. I tak samo druga strona, e, jest to samo, wciskacie, tylko musicie najpierw od jednej kostki zacząć. A potem jak chcecie włożyć, to przykładacie i dźwignią Wam zaskakuje. Także tak wygląda moduł w najnowszej osiemset pięćdziesiątce i tysiącu w C F Moto. Więc wysyłajcie do nas moduły, adres, e, znajdziecie w internecie oraz w opisie filmu. I tak to wygląda.